A najważniejsze, żeby myśleć o koncepcji e, polityk publicznych wobec nieubłaganej demografii, to jest myślenie o tym, co ludzie decydują, czyli na przykład przedsiębiorstwa, osoby, które są zainteresowane zwiększaniem, powiększaniem rodziny, a y, faktycznie sytuacją makro. Czy te elementy dotyczą na przykład polityki podziału, czy kreowania bodźców w gospodarce, na przykład takim, żeby się chciało dalej pracować, albo żeby się chciało mieć dzieci i tak dalej, i tak dalej. Ta polityka państwa jest kluczowa dla tego, żeby zapełnić lukę w, na rynku pracy, w podaży rynku pracy, ponieważ ta luka nam stale rośnie. Około sto tysięcy osób co roku ubywa z rynku pracy. Częściowo ta luka jest zapełniona przez migrantów, ale to nie wystarczy. Jak spojrzymy na lukę na rynku pracy, lukę podaży na rynku pracy, to istotne jest to, żeby zarówno zwiększać liczbę osób pracujących, jak i podnosić ich produktywność. To będzie tworzyło tak naprawdę podstawy dla rozwoju polskiej gospodarki. Można uzyskać pewien efekt z powodu migracji. Część tej luki będzie zasypana właśnie nową migracją i trzeba mieć strategię migracyjną, a z drugiej strony trzeba myśleć, w jaki sposób dokonywać zmian strukturalnych w gospodarce, żeby wzmacniać produktywność gospodarki, no bo inaczej będziemy wpadać w pułapkę średniego dochodu.